Jeżeli często wysyłasz wiadomości o tej samej treści, to aplikacja Outlook daje możliwość na stworzenie oraz wstawianie tak zwanych szybkich części, które posiadają już gotową treść i formatowanie. Chcąc stworzyć szybką część, kliknij w Nowa wiadomość e-mail. Wprowadź treść wiadomości, którą bardzo często wysyłasz innym. Możesz ją wyedytować w dowolny sposób, dodać obrazek, a nawet tabelę. Gdy będziesz gotowy, zaznacz fragment treści, który ma być szybką częścią. Kliknij w zakładkę Wstawianie, Szybkie części i wybierz Zapisz zaznaczenie w galerii szybkich części. Wprowadź nazwę dla fragmentu, upewnij się, że w sekcji Galeria są ustawione szybkie części. W opcjach możesz ustawić, w jaki sposób szybka część będzie wstawiana do wiadomości. Po wszystkim kliknij OK i zamknij okno wiadomości. Sprawdźmy działanie szybkich części w praktyce. Odpowiadając na jakiegoś maila, ustaw kursor w miejscu wpisywania treści maila, kliknij w zakładkę Wstawianie, następnie Szybkie części i wybierz stworzony przez siebie fragment. Teraz możesz wysłać swoją wiadomość. Jeżeli masz utworzonych więcej, to w prosty sposób możesz je organizować i usuwać. W tym celu ponownie wybierz Szybkie części i kliknij na dowolny prawym klawiszem myszy, wybierając Organizuj i usuń. Masz tutaj dostęp do swoich szybkich części, którymi możesz zarządzać.